Kochani, nawet badania naukowe dotyczące zmiany nawyków pokazują, że osoby, które zaczynają trenować minimum dwa razy w tygodniu, łatwiej, o wiele łatwiej zmieniają swoje nawyki żywieniowe. Dlatego ta aktywność fizyczna jest takim, myślę, że nawet fundamentem zdrowego stylu życia. I, i tak dodając, ja też w mojej pracy zauważyłam, że ludziom jest o wiele ciężej zmienić same nawyki żywieniowe, mimo że nam często w głowie się wydaje, że jak już zmienię tą dietę, to już wszystko będzie super. Tak? Tylko pamiętajmy, że nasze zdrowie, nas, nasz system immunologiczny zależy nie tylko od samej diety, także nie tylko od samej diety, ale od poziomu aktywności fizycznej. Pamiętajcie, że mamy nie tylko aktywność spontaniczną, bo czasami przychodzą do mnie ludzie na konsultacje, znaczy się bardzo często i mówią, bardzo często mówią, ja dużo chodzę, ja dużo spaceruję po górach, albo mówią, że na przykład jeżdżą na rowerze, jeżdżą na nartach, kiedy jest sezon nar- narciarski, prawda? Ja mówię, no dobrze, tylko to jest taka aktywność fizyczna, którą mamy doraźnie w swoim życiu. To, to nie jest aktywność, która jest aktywnością spontaniczną. Fajnie też mieć świadomość tego, że nasza aktywność fizyczna spontaniczna i aktywność fizyczna systematyczna zwłaszcza bardzo mocno wspierają nasz układ odpornościowy. Nasz indywidualny układ odpornościowy, tak? Układ odpornościowy mamy nabyty, czyli ten, który mamy jako dzieci, z którym się rodzimy.